Tekst manny na 9 października. Dlaczego jesteście bojaźliwi, o małowierni? Ewangelia Mateusza, rozdział 8, werset 26. Komentarz parauzyjny. Każde doświadczenie powinno być dla nas pomocne. Jeśli na początku byliśmy bojaźliwi i głośno wołaliśmy, wkrótce otrzymywaliśmy pomoc, być może z naganą, o małowierny. Po udzieleniu nam wielu kolejnych lekcji Mistrz oczekuje od nas, i my powinniśmy oczekiwać od siebie większej wiary, ufności, pokoju, radości w Panu, większego zaufania w Jego obecność z nami i Jego troskę o nas, a także w Jego moc wyzwolenia nas z rąk przeciwnika i z każdej złej rzeczy oraz ostatecznego bezpiecznego doprowadzenia nas do upragnionego portu, Królestwa. Reprint numer 3324. Komentarz epifaniczny. Burze, jakie napotyka chrześcijański marynarz żeglujący po morzu obecnych złych warunków, niekiedy sprawiają, że okręt jego wiary jest bliski wywrócenia się. Innym razem sprawiają, że napełnia się wodą rozpaczy, narażając go na niebezpieczeństwo utonięcia, a prawie zawsze swoją gwałtownością powodują miotanie nim w różne strony. W czasie takich burz nie zapominajmy, że Pan, który rozkazuje wiatrom i falom, jest blisko jako nasz obrońca. To uwolni nasze serce od obawy, że okręt naszej wiary zatonie. Jak burza galilejska, tak nasze nawałnice utrapień poddadzą się Jego potężnemu, umilknij, a ucisz się, i uciszą się w doskonały pokój. Wiedząc o tym, nie bójmy się i niech nam nie zabraknie wiary, ponieważ On jest z nami. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm 31 werset 23. Jam rzekł w uciekaniu mojem, odrzuconym jest od oczów Twych, aleś Ty wysłuchał głos modlitw moich, gdym wołał do Ciebie. Psalm 42 wersety 6 i 7. Przedże się smucisz, duszo moja, a przecz sobą trwożysz we mnie? Czekaj na Boga, albowiem Go jeszcze będę wysławiał za wielkie wybawienie twarzy Jego. Boże mój, dusza moja tęskni sobie we mnie, przetoż na Cię wspominam w ziemi jordańskiej i hermońskiej, na górze Mizar.
Psalm 77 wersety od 8 do 10. I zali mnie na wieki odrzuci Pan, a więcej mi już łaski nie ukaże? I zali do końca ustanie miłosierdzie Jego, i koniec weźmie słowo od rodzaju aż do rodzaju? I zali zapomniał Bóg zmiłować się? I zali zatrzymał w gniewie litości swoje? Sela. Izajasza rozdział 49 wersety 14 i 15, ale Syon rzekł, opuścił mnie Pan, a Pan zapomniał na mnie. I zali może zapomnieć niewiasta niemowlątka swego, aby się nie zlitowała nad płodem żywota swego? A choćby też i one zapomniały, wszakże ja ciebie nie zapomnę. Ewangelia Mateusza rozdział 6 werset 30. Jeśli tedy trawę polną, która dziś jest, a jutro bywa w piec wrzucona, Bóg tak przyodziewa, a zaż niedaleko więcej was. O małowierni. Rozdział 14 wersety od 29 do 31. A on rzekł, pójdź. A Piotr, wystąpiwszy z łodzi, szedł po wodzie, aby przyszedł do Jezusa, ale widząc wiatr gwałtowny, zląkł się, a gdy począł tonąć, zakrzyknął, mówiąc, Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnąwszy rękę, uchwycił go i rzekł mu, o małowierny, przecieżeś wątpił? Rozdział 17 werset 17, a odpowiadając Jezus, rzekł, o rodzaju niewierny i przewrotny, dokądże będę z wami? Dokądże was będę cierpiał? Przywiedźcie mi go sam. Ewangelia Marka rozdział 4 wersety od 38 do 40, a on na zadzie łodzi spał na wezgłówku, i obudzili go i mówili mu, Nauczycielu, nie dbasz, że giniemy? A tak ocknąwszy się, zgromił wiatr, i rzekł morzu, umilknij, a uśmierz się. I przestał wiatr, a stało się wielkie uciszenie. Zatem rzekł im, przecz jesteście tak bojaźliwi? Jakoż nie macie wiary. Rozdział 5 werset 36, ale Jezus skoro usłyszał to, co oni mówili, rzekł do przełożonego bóżnicy, nie bój się, tylko wierz. Ewangelia Łukasza rozdział 8 wersety od 23 do 25.
A gdy płynęli, usnął. I przypadła nawałność wiatru na jezioro, i łódź się zalewała, tak że byli w niebezpieczeństwie. A przystąpiwszy, obudzili go, mówiąc: Mistrzu, Mistrzu, giniemy. A on ocknąwszy się, zgromił wiatr i wały wodne, i uśmierzyły się, i stało się uciszenie. Tedy im rzekł: Gdzież jest wiara wasza? A bojąc się, dziwowali się, mówiąc jedni do drugich: Któż wżdy jest ten, że i wiatrom rozkazuje i wodom, a są mu posłuszne. Rozdział 17 werset 5. I rzekli apostołowie Panu: Przymnóż nam wiary. Ewangelia Jana rozdział 14 werset 1. Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i w mnie wierzycie. Galatów rozdział 6 werset 12. Którzykolwiek chcą być pozorni według ciała, ci was przymuszają, abyście się obrzezali, tylko aby dla krzyża Chrystusowego prześladowania nie cierpieli. Filipensów rozdział 4 wersety 6 i 7. Nie troszczcie się o żadną rzecz, ale we wszystkiem przez modlitwę i prośbę z dziękowaniem żądności wasze niech będą znajome u Boga. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. 2 Tymoteusza rozdział 4 werset 16. W pierwszej obronie mojej żaden przy mnie nie stał, ale mnie wszyscy opuścili, niech im to nie będzie przyczytane. 1 Jana rozdział 5 werset 4. Bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a to jest zwycięstwo, które zwyciężyło świat, wiara nasza. Pieśni 56, 57, 124, 93, 330, 333, 60. Wiersze Brzasku, 53, o małowierni. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5188. Pytania, czy objawiałem, objawiałam słabą wiarę? Co ją wywołało? Jak ją przezwyciężyłem, przezwyciężyłam?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.